Cześć, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij to. Dzisiaj jestem z Jagódką
Cześć, z tej strony Jagoda.
i będziemy Wam przedstawiać trening, domowy trening na pośladki.
Jeśli jesteś zabiegana, zapracowana, nie masz czasu, żeby przyjechać na siłownię, nasz trening idealnie sprawdzi się w warunkach domowych. Jedyne, co jest Ci potrzebne, to dobra muzyka.
Jeśli chcesz się o tym przekonać, koniecznie zostań z nami do końca tego filmu. Zapraszamy!
Woo!
Przed rozpoczęciem ćwiczeń powinniśmy sprawdzić, czy nasz pośladek jest aktywny. Aby sprawdzić aktywność mięśnia pośladkowego, możesz to zrobić za pomocą krótkiego testu. Połóż się na brzuchu i poproś partnera, aby przyłożył swoje dłonie na dwugłowym uda, pośladku oraz prostownika grzbietu. Twoim zadaniem jest podniesienie nogi do góry. Dzięki temu zobaczysz, w jakiej kolejności pracują Twoje mięśnie. Prawidłowa kolejność powinna zacząć się od pośladka, później mięśnie kulszowo-goleniowe, a na końcu prostownik grzbietu. Jeżeli taka kolejność jest zachowana, oznacza to, że układ nerwowy aktywizuje wszystkie mięśnie w prawidłowy sposób. Najczęściej zdarza się jednak, że mięsień pośladkowy jest nieaktywny, czyli jeżeli podnosisz nogę, najpierw napina się prostownik grzbietu, a dopiero później jest ruch. Taka sytuacja jest bardzo zła, bo za każdym razem wykonując dowolny ruch tułowiem lub biodrem, nasze ciało najpierw przeciąża prostownik grzbietu i efekt jest taki, że mięsień jest przeciążony, czego wynikiem jest ból w odcinku lędźwiowym. Aby odciążyć prostownik grzbietu, należy wykonywać odpowiednie ćwiczenia. Jednym z nich jest właśnie ten test. Należy wówczas w sposób świadomy zaczynać ruch od pośladka. Najpierw napinasz pośladek i podnosisz nogę. Często, jeżeli partner trzyma rękę na pośladku, bardziej jesteśmy w stanie wyczuć go i świadomie zacząć od niego ruch. Sprawdźcie to! Mięśnie pośladkowe pełnią bardzo ważną funkcję w naszym organizmie. Odpowiadają przede wszystkim za wyprost, odwodzenie oraz rotację zewnętrzną biodra. Na początek przedstawiamy Wam ćwiczenie rotację zewnętrzną biodra. Wykonaj sobie to ćwiczenie w 3 seriach po 15 ruchów na jedną stronę. Pamiętaj, aby pięta nie odrywała się od podłogi. Trzymaj spięty brzuch oraz miednicę w jednej pozycji.
Kolejnym ćwiczeniem, jakie chcemy Wam przedstawić, to odwodzenie biodra poprzez chodzenie bokiem. Pochyl lekko tułów do przodu, delikatnie ugnij nogi w kolanach i zacznij robić kilka kroków w jedną stronę, a następnie w drugą. Pamiętaj o delikatnej rotacji zewnętrznej nogi, spiętym brzuchu. Staraj się, aby całe Twoje ciało było stabilne. Zrób to ćwiczenie w 3 seriach, gdzie jedna seria to 5 kroków w jedną stronę, 5 w drugą i tak do momentu, aż będziesz czuła mocno pośladki. Następne ćwiczenie to wyprosty bioder. W tym celu połóż się na plecach, złącz stopy i unoś miednicę wysoko, napinając poślad. Pamiętaj, aby ruch wykonywać płynnie. Tego ćwiczenia zrób 3 serie po 20 powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem będzie odwodzenie nogi do tyłu w klęku. Przy tym ćwiczeniu pamiętaj o zrotowanej miednicy, spiętym brzuchu, kącie 90 stopni. Staraj się, aby ruch wykonywać samą nogą. Przy tym ćwiczeniu jako obciążenia możesz użyć hantelki lub gumy mini band. Tego ćwiczenia wykonaj 3 serie po 15 powtórzeń na jedną nogę. Między seriami nie potrzebujesz odpoczynku.
Kolejnym ćwiczeniem będzie odwodzenie biodra do boku w pozycji leżącej. Połóż się na boku i unoś nogę w górę. Napnij brzuch i staraj się, aby ciało było stabilne. Pracować powinna sama noga. Jako obciążenie możesz użyć specjalnych ciężarków na koniczyny lub po prostu gumy mini band. Tego ćwiczenia wykonaj 3 serie po 15 powtórzeń na jedną nogę. Między seriami również nie potrzebujesz odpoczynku. Przed nami kolejne ćwiczenie, wyprosty bioder na podwyższeniu. Połóż się na plecach, załóż gumę mini band na kolana, stopy połóż na steperze lub jakimkolwiek innym podwyższeniu i wykonuj wyprosty bioder. Pamiętaj, aby mieć napięty brzuch, stopy opierają się na samych piętach, a kolana idą na zewnątrz. Tego ćwiczenia wykonaj 3 serie po 20 powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem będą zakroki z podwyższenia. Do tego celu możesz użyć stepera lub jakiegokolwiek innego stabilnego podwyższenia. W tym ćwiczeniu pamiętaj o spiętym brzuchu, kolana prowadź na zewnątrz, przyjmij lekko pochyloną pozycję do przodu. Kolano nogi zakrocznej podczas zakroku powinno znajdować się lekko za pośladkiem. Staraj się wykonywać to ćwiczenie bardzo stabilnie. Tego ćwiczenia wykonaj 3 serie po 12 powtórzeń na jedną nogę. Kolejnym ćwiczeniem jest odwodzenie biodra do boku wraz z przyciąganiem nogi do klatki piersiowej. Pamiętaj o spiętym brzuchu, stabilnej pozycji i płynnym ruchu. Tego ćwiczenia wykonaj 3 serie po 12 powtórzeń na jedną nogę.
I jak, dziewczyny? Podobał się Wam nasz trening? Mam nadzieję, że naprawdę czujecie pośladki.
Jeśli Wam się podobało, pamiętajcie, aby zostawiać łapki w górę, zasubskrybować kanał Osiągnij to. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej, pa!